Witam Państwa bardzo serdecznie, Łęgocki Krzysztof, firma ICB Pharma. Znajdujemy się w sadzie gruszowym w okolicach Warki. Okres mamy taki, że aktywność miodówki jest na dość wysokim poziomie, więc my oczywiście ze swojej strony do walki z tym szkodnikiem polecamy produkt Siltac oparty na polimerach silikonowych, jako jedyny produkt na rynku w technologii przestrzennego sieciowania tych polimerów silikonowych. Znajdujemy się na kwaterze gruszy na podkładce Kulinie. Podkładka, która ma swoich zwolenników, ma swoich przeciwników. Pamiętajmy, że niebywałą zaletą jest tej podkładki to, iż owoce są mniej ordzawione. Jeżeli chodzi o stosowanie Siltacu w uprawie gruszy, ale również i w uprawie jabłoni czy innych gatunków roślin sadowniczych, pamiętajmy, żeby zabiegi były wykonywane na suchy liść, żeby ciecz robocza po wykonanym zabiegu w miarę szybko wyschła. Zastosowanie produktu w takich warunkach da nam wysoką skuteczność wykonanego zabiegu oraz zminimalizuje praktycznie do zera ewentualne jakieś negatywne skutki po wykonanym zabiegu. Myślę, że jest już również dobry moment, by zacząć zabiegi w celu budowania jakości i jędrności owoców. Informacje dochodzące do nas z zachodu, z krajów Beneluxu mówią, że w połowie sierpnia już mogą nastąpić pierwsze zbiory, więc przebieg warunków pogodowych w Polsce również może wskazywać na to, że w sierpniu już będziemy pierwsze owoce zbierać. My ze swojej strony polecamy dwa produkty, które w znacznym stopniu będą wpływały na budowanie jędrności owoców, a co później przełoży się na jakość tych owoców po zbiorze czy w momencie przechowywania. I jest to produkt Calprone, nasza nowość, produkt wapniowy, bezazotowy do stosowania dolistnego z mikroelementami oraz już doskonale znany Państwu produkt Megic, czyli ortokrzem z mikroelementami. Taka mieszanina w znacznym stopniu poprawi jędrność oraz wpłynie na jakość owoców oraz ich objętość. Również jesteśmy w takim okresie, gdzie nie możemy zapomnieć o chorobach grzybowych. Warto budować naturalne procesy odporności i jak już od dłuższego czasu polecamy Państwu stosowanie produktu Miligard, jak i produktu Megic.